Tu Reaktor Stylu, kłania się Michał Dziadosz. Porozmawiamy dzisiaj o goszczeniu, ale w kontekście potraw, które podajemy gościom. Pojawia się takie pytanie z waszej strony, czy istnieje coś takiego jak potrawa nieelegancka? Moja odpowiedź brzmi nie. Jeżeli organizujemy wieczór włoski, to nawet podanie makaronu, mimo tego, że makaron jest przez protokół dyplomatyczny raczej niezbyt dozwolony, jak najbardziej jest wskazane i dopuszczalne. Jeżeli organizujemy wieczór orientalny, możemy podać kebab, nie ma w tym nic złego. Natomiast co do zasady, jest pewna grupa potraw, które są mniej eleganckie. Przykładowo, ryż, który przez nas Polaków jest uważany za coś fajnego, za coś egzotycznego, w Chinach przykładowo jest tylko na dopchanie. Esencją potrawy i podstawą potrawy są mieszanki mięs, warzyw, konfiguracje sosów i pewne bazy potraw, a bardzo często ryż jest podawany w formie znikomej, w miseczce, tylko po to, żeby się dopchnąć, jeżeli ktoś jest bardzo głodny. Natomiast ryż sam w sobie w chińskiej kulturze nie stanowi potrawy jako takiej, stanowi wyłącznie pewien element zapychający, uzupełniający. Także musimy się takim kluczem mniej więcej kierować. Odpadają makarony, odpadają ryże, odpadają kasze wszelkiego rodzaju, chyba że mamy wyraźnie konceptualny kontekst. To znaczy organizujemy wieczór marokański albo afrykański i przygotowujemy indzirę, która składa się w większości z kuskusu. No to oczywiście wiadomo, że kuskus na stole może sobie funkcjonować jako element integralny naszej koncepcji. Jeżeli organizujemy wieczór włoski, możemy podać makarony i nie ma w tym nic złego. Ale co do zasady pamiętajmy, że ogólnie tak zwane wypychacze i wypełniacze, czyli właśnie kasze, makarony, nie są zbyt eleganckie. Czy można podawać mrożonki, jeżeli ktoś na przykład nie umie gotować? Słuchajcie, jeżeli gościmy kogoś i chcemy go po prostu nakarmić, można podawać mrożonki, aczkolwiek na pewno nie ma to za wiele wspólnego z jakimś takim miłym przyjęciem. Oczywiście czasem lepiej jest podać coś z mrożonki, niż podać coś popsutego, zrobionego źle przez nas. Lepiej jest podać mrożonkę, niż nie podać nic. Natomiast generalnie nie jest to w dobrym tonie. Generalnie zawsze lepiej jest tak naprawdę podawać rzeczy albo zrobione przez fachowców od cateringu, albo przygotowane przez nas i tylko przez nas.
Jak uniknąć nieprzyjemnej sytuacji, kiedy na przykład nie wiemy o tym, że nasi goście są wegetarianami, a naszym zwyczajem jest zawsze podawanie mięsa? Moi drodzy, po prostu zapytać. Jecie mięso? Spożywacie mięso? Macie w zwyczaju jeść mięso? Jesteście wegetarianami? Czy są jakieś konkretne wskazania lub przeciwwskazania co do waszej diety? Tak postępujemy oczywiście w momencie, kiedy planujemy coś i kiedy mamy szansę zapytać. Jeżeli ktoś wpada do nas z niezapowiedzianą wizytą, nie mamy obowiązku, częstując go, wziąć wcześniej antycypującej poprawki na to, że ktoś na przykład nie je mięsa. Wówczas szukamy jakiejkolwiek dostępnej alternatywy. Wówczas możemy zamówić pizzę i złożyć się albo po prostu jako gospodarz postawić. Także absolutnie się nie przejmujcie tym, jeżeli mamy do czynienia z sytuacją spontaniczną. Natomiast zawsze warto zapytać, jeżeli planujemy kogoś ugościć. Są potrawy dość kłopotliwe albo newralgiczne, jak określacie, czyli przykładowo podroby albo owoce morza. Również należy o to zapytać. Nie każdy lubi sushi, nie każdy lubi kalmary, nie każdy lubi kawior, nie każdy lubi ryby. Zawsze warto o to zapytać, czy ktoś na przykład nie jest szczególnie nadwrażliwy. Moje zdanie osobiste i w ogóle nasze zdanie reaktorowe jest takie, że należy próbować wszystkiego, że nie ma w tym nic złego, żeby być otwartym na pewne opcje. Natomiast rozumiemy, że ktoś może nie jadać ryb, bo nie jada ryb i koniec. Jest to jego sprawa, jest to jego decyzja, każdy ma prawo do swoich preferencji. Także absolutnie nie śmiejmy się z kogoś, nie próbujmy go przekonać za wszelką cenę. To jest jego decyzja. Moim zdaniem, jak ktoś nie lubi sushi, bardzo wiele traci. Ja robię sushi osobiście w domu od wielu, wielu lat, tak naprawdę, jeszcze zanim pojawiły się pierwsze bary. Jest to związane z tym, że gdzieś tam w głębi duszy jestem pewnie takim małym snobem, który miał ochotę spróbować czegoś innego. Natomiast bardzo lubię sushi, ale wiem, że nie każdy musi lubić. Także musimy być otwarci i musimy być tolerancyjni. Oraz zawsze pytać. Byłem na jednej imprezie, jak pisze jeden z was, na której do spożywania potrawy podano jedynie pałeczki. Czy gospodarz zachował się odpowiednio w momencie, kiedy ja nie umiałem jeść pałeczkami? Moi drodzy, oczywiście, że gospodarz nie zachował się odpowiednio, gdyż nie wszyscy mamy obowiązek być światowcami i umieć jeść pałeczkami. Oczywiście fajnie, jeśli się uczymy tego, oczywiście fajnie, jeśli jesteśmy otwarci. Oczywiście lepiej umieć niż nie umieć. Natomiast na pewno zadaniem gospodarza jest zapytać o dopuszczalną formę. Umiesz jeść pałeczkami, życzysz sobie pałeczki, widelec, nóż, łyżkę. Czym chcesz jeść? Jeśli gospodarz może mieć wątpliwości. Na pewno to gospodarz źle się zachował, a nie ty, drogi słuchaczu, ponieważ nie miałeś obowiązku jeść pałeczkami, a gospodarz zawsze ma obowiązek zapytać i zawsze ma obowiązek obserwować gości i sprawiać, by czuli się dobrze i wygodnie.
Czy jako gospodarz powinienem opowiadać o egzotycznych potrawach, którymi mam zamiar zachwycić swoich gości? Oczywiście, że tak. Zawsze narracja jest czymś bardzo miłym i bardzo wzbogacającym. Natomiast nie bądźmy w tym ostentacyjni, nie popisujmy się za bardzo, mówiąc krótko. Nie onieśmielajmy gości swoją światowością, swoją elokwencją, swoją niesamowitością, swoimi zdolnościami. Gdyż często może zdarzyć się tak, że gusta naszych gości będą znacznie prostsze i oczekując schaboszczaka z kapustą, zawiodą się bardzo, gdy dostaną homara. Pamiętajmy również o tym, że jeżeli ktoś nie wie, jak się je owego homara, zawsze może zapytać, zawsze może obserwować i zawsze może brać przykład. Nie wyjdzie wtedy na pewno na kogoś nieświatowego i nieświadomego. To by było już chyba tyle. Oczywiście na pewno pojawi się jeszcze więcej pytań z waszej strony, do czego serdecznie zachęcamy. Pozdrawiam was serdecznie. Zapraszam także na moje szkolenia, gdzie w bardziej spersonalizowany sposób dowiecie się jeszcze więcej. Michał Dziadosz, Reaktor Stylu.